Dobra, idziemy co zjeść. Jakiś test jedzenia z Orlena. Jako że na głodniaka się nie jeździ, to... Dobra, tak wygląda zapiekanka. Z tego co ja tutaj polecam, to hot dogi bez pikle i zapiekanki, ale mają do wyboru jeszcze hamburgery, pizzę, jakieś wrapy tam widziałem, ale nie próbowałem. A ja polecam właśnie zapiekankę pepperoni z sosem remulada, czy tam duńskim i best pickle hot dog też z tym samym sosem. Zapiekanka dobra. Najlepsza jest z tym sosem właśnie duńskim. On tutaj robi robotę. Do tego wjeżdża Pepsi i pojedzone. Można jeździć dalej. Zapiekanka tutaj fajnie wchodzi. Nie jest taka ciężka. Lekka, fajna. Także spokojnie na rower dalej można wejść i jeździć. Możecie pisać w komentarzach, gdzie pojechać na rowerze, sprawdzić jakieś jedzenie, co polecacie. Także pojadę, może coś tam nagram, zobaczę. Także zapiekanka zjedzona, polecam. Bardzo dobra, tak nie zamula. Można ją fajnie zjeść, jest lekka. Pozdrawiam.